Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas.
Zapraszam tutaj tych, którzy nie znają warunków dołowych, żeby się przespali raz tutaj z nami. Tak, zapraszamy i później będzie już wiedział, jak postąpić, bo kto nie spał z tymi górnikami i nie porozmawiał z nimi, nigdy nie będzie wiedział, o co tu chodzi.
Co tu się im tłumaczy, tym młodym ludziom, że właśnie my żeśmy poświęcali swoje zdrowie, swoje życie czasami.
A jak długo pan pracuje?
Ja pracuję na kopalni 23 lata, jestem przodowym na ścianie. Prowadzę też brygadę ścianową, która kurde jest bezpośrednio na tym wydobyciu. I właśnie to jest to, że...
I dużo panu za to kopalnia płaci?
A, wie pan co, to są śmieszne pieniądze, naprawdę są śmieszne pieniądze.
Za chwilę wywiozą nas wszystkich, ale najpierw po porozumieniu. Czy tak? Tak jest! Nie poddamy się, dlatego że każdy górnik, każdy tutaj z tych górników ma swój honor. Koledzy nie popuszczą, bo wiemy o tym, że ci, którzy są na 1000, mają jeszcze gorzej, bo oni podjęli najcięższą próbę, próbę głodową.
Mogę chwilę z wami pogadać? Co twoja rodzina mówiła, że tu jedziesz?
Nic, jeszcze się z żoną nie kontaktowałem. Powiedziałem tylko, że jadę na dół.
Czyli co, żona się domyśla po prostu. Ale nie wie tego na pewno.
Tak.
A to kiedy jej powiesz?
Po wszystkim. Po co się mam martwić?
W co gracie?
W pana tak zwanego.
Pana.
Ale co to za gra?
Dobierany.
Dobierany, cofany.
Wyrzuca się kartę, jeżeli się nie ma, ma się słabszą, no to się bierze, dopóki nie będzie dziewiątka czerwienna na dole. To się bierze wszystkie karty.
Jak byś opisał swój stan zdrowia teraz?
No zobaczymy. No dzisiaj pierwszy dzień płynów nie przyjmuję, no to zaczynam już czuć takie bardziej już człowiek się osłabia, nie? Bo już jak płyny było, to było w porządku. No a dzisiaj już czuję się taki troszeczkę bardziej przygnębiony, trochę taki bardziej osmatniony, nie? Tym bardziej mam taką małą jeszcze córeczkę trzyletnią, a dzwonię do domu, no się pyta, tatuś kiedy przyjedziesz, tatuś kiedy przyjedziesz. No a ja ją z dnia na...
A tutaj stąd możesz zadzwonić.
Tak, tak, mogę. A ja ją z dnia na dzień, no że jutro tatuś przyjedzie.
I co jej wtedy mówisz? Ale co jej mówisz?
Czekaj jutro, tak, czekaj jutro na tatusia w okienku, tatuś jutro przyjedzie. No i tak z dnia na dzień, z dnia na dzień, z dnia na dzień. Tak to dziecko okłamuje.